Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie Cię też wieczorem. Mimo że Pani Elżbiecie bardzo podobała się nasza nowa lodówka i wczorajszy filmik kręcony w kuchni, zapraszam dzisiaj na dziedziniec szkoły, która przylega do naszego kościoła. Jest to szkoła o profilu zawodowym, <clears throat> która nosi imię księdza Antoniego Rosmini. To taka legenda XIX-wiecznego kościoła. Ksiądz, który przeszedł do historii dzięki swojej książce o pięciu ranach Kościoła. Ta książka go wiele kosztowała, nie spodobała się Watykanowi. Została umieszczona na indeksie, na niego spadły rozliczne kary kościelne, wiele wycierpiał. Dzisiaj <clears throat> mamy szkołę jego imienia, jest to postać zrehabilitowana, tak to w historii bywa. Przed kościołem jest również park jego imienia. To taki wizjoner XIX-wiecznego kościoła, który niewątpliwie wyprzedził Kościół i niewątpliwie tymi swoimi uwagami, spostrzeżeniami, analizą sytuacji przewidział Sobór Watykański II. Moi drodzy, nie o Rosminim dzisiaj chcę tutaj mówić. Dzisiaj towarzyszył nam taki fragment z księgi proroka Izajasza, znowu Izajasz. Trzy wersety, pozwólcie, że przeczytam. Zaiste odrzuciłeś Twój lud, dom Jakuba, bo pełen jest wróżbitów i wieszczków jak Filistyni. Na zgodę uderza w ręce cudzoziemców. Kraj jego pełen jest srebra i złota, a skarby jego są niezliczone. Kraj jego pełen jest koni, a wozy jego nieprzeliczone. Kraj jego pełen jest bożyszczy, oni wielbią rąk swoich dzieło, które wykonały ich palce. Prorok Izajasz zwraca się do Jahwe, zwraca się do Boga i to jest takie proroctwo skargi. To jest takie proroctwo, które chce obnażyć pewną nieprawdę społeczeństwa jerozolimskiego, społeczeństwa izraelskiego tej pierwszej połowy VIII wieku przed Jezusem Chrystusem. Mówiłem o tym wczoraj, wprowadzając proroka Izajasza w tę duchowość Adwentu. Jeśli dobrze się wczytać w te trzy wersety, to, co uderza, to przede wszystkim wyraz pewnego nadmiaru. W tym społeczeństwie stolicy Izraela jest wszystkiego w nadmiarze. To jest to społeczeństwo bogate, jest to również społeczeństwo, które żyje w pewnym takim bezpieczeństwie militarnym, stąd ta aluzja do niezliczonych koni i do wozów, chodzi o wozy bojowe. To wszystko, co jakby gwarantuje nienaruszalność granic i pewne bezpieczeństwo społeczne, polityczne. Jest to również takie społeczeństwo, w którym daje się zaobserwować inklinację, skłonność ku obcym religiom, ku obcym kultom. Powtarzam, mamy do czynienia ze społeczeństwem, które jest społeczeństwem nasyconym. Wszystkiego ma w nadmiarze.
Izajasz, który jest takim rasowym prorokiem, to jest prorok, który jest nie tylko strażnikiem Słowa Bożego, ale on jest również strażnikiem pewnego ładu ustanowionego przez Jahwe, takiego ładu moralnego, ładu politycznego, ładu społecznego, bo tym jest prorok w Starym Testamencie. On jest strażnikiem porządku ustanowionego przez Jahwe. Izajasz stawia sobie pytanie, do czego to wszystko prowadzi, do czego prowadzi to bogactwo, do czego prowadzi ta pewność wojskowa, militarna, do czego prowadzi to otwarcie się na bożków ludów ościennych. Na samym końcu, w tym 8. wersecie powiada tak: oni wielbią rąk swoich dzieło, które wykonały ich palce. I to jest właściwie taka gorzka, gorzka puenta tego tekstu. Są skoncentrowani na sobie. To doświadczenie religijne, którym mogliby się chlubić, to doświadczenie religijne, jesteśmy otwarci na kulty innych bogów, nie prowadzi ich do otwarcia na Boga. Nie prowadzi ich ku pewnej transcendencji. Skupia ich na samych sobie. Bogactwo, którego doświadczają, jest takim bogactwem, które staje się przede wszystkim narzędziem niesprawiedliwości. To zobaczymy w innych tekstach proroka Izajasza. Mieszkańcy stolicy, a w stolicy zawsze żyje się jakby trochę lepiej, tak przynajmniej mówią, nie dzielą się swoim bogactwem z innymi, nie chcą dzielić się z innymi. I oczywiście, tak jak złudne jest ich doświadczenie religijne, tak jak złudne jest bogactwo materialne, tak również jest złudne ich poczucie bezpieczeństwa militarnego, wojskowego. To jest zapowiedź, proroctwo wielkich nieszczęść, które dotknąć muszą lud. Ale lud żyje w pewnej iluzji. Zapamiętajmy sobie to. Lud żyje w pewnej iluzji. Tam, gdzie mamy do czynienia z życiem w iluzji, wcześniej czy później musimy się obudzić i to przebudzenie jest zawsze gorzkie, zawsze bolesne, zawsze trudne, zawsze pełne płaczu. Życzę dobrego wieczoru, szczęść Boże, dobrej kolacji, kto jeszcze nie jadł. No i na życzenie księdza Dariusza dzisiaj w czarnej bluzie, bo jemu ta żółta się nie podoba, a ja nie umiem się doczekać fioletowej. Dobranoc, szczęść Boże.